Witajcie, kochani. To jeszcze raz ja. I wiecie co? Odsłuchałam sobie teraz moją niemiecką astrolog i pod jej wpływem doszłam do wniosku, nasza świeczuszka wdzięczności jeszcze się pali, <laughs> doszłam do wniosku, że chyba jednak zajrzymy w tą energię. A wiecie co? Ona powiedziała i nasza Asia, która również jest mocna w astrologii, tutaj na naszym kanale, też to potwierdziła. W przyszłym tygodniu jest jakaś tam, nie pytajcie się mnie, bo ja w astrologii nie bardzo jestem mocna, przyznaję się bez bicia, ale jakieś tam planety się jakoś tam ustawiają, które spowodują, kochani, że męska energia będzie bardzo aktywna. Czyli jakaś mucha mi tu lata, zmieniłam jej wcielenie, tak. No, więc panowie czy panie w męskiej energii będą bardzo aktywne. No i wiecie co, tak sobie pomyślałam, a zobaczmy, polukajmy trochę właśnie, co tam się może wydarzyć właśnie w miłości, w tych takich romantycznych konstelacjach właśnie między Wami, ok? No to co? To może zobaczmy najpierw jego myśli już teraz, co będzie myślał, czy co myśli, co czuje i co zamierza. Czy zamierza i co zamierza, ok? No, wiem, że już się cieszycie. <laughs> Już słyszę, jak zacieracie rączki. Boże, ja tylko mam nadzieję, że nam te karty potwierdzą to, co ta pani astrolog mówi, co planety tam planują i tak dalej. No zobaczymy, jakie myśli ma na ten moment, jeśli chodzi o Ciebie, co czuje i co może się wydarzyć. Oczywiście my zbieramy energię z naszego kolektywu. No i zobaczymy, czy pójdziemy w rezonans z tym, co planety tam działają, nie? Co astrologia mówi. Ok. To ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłania. Wiecie co, ale najpierw wyciągnę sobie energię główną. Coś tak poczułam i zobaczymy, co nam romantyczne aniołki powiedzą. Kochani, mamy energię główną, wycofanie się. Nadszedł czas, by odłączyć się od świata. I to jest wycofanie się we dwoje. Zobaczcie. Oni sobie idą razem, wycofują się i spędzają czas we dwoje. Ok, no zobaczymy, co nam tarot do tego powie. Ok, no to zaczynamy. Jakie myśli ma na ten moment, jeśli chodzi o Ciebie? Jego myśli na ten moment, jeśli chodzi o Ciebie. Jego myśli na ten moment.
O no. <laughs> Mamy świat i mamy króla kielichów. Jupi! Mamy słońce, mamy koło fortuny i mamy dziesiątkę kielichów. Dziewczyny, zamykam czytanie. W przyszłym tygodniu, znaczy nie, co ja mówię, najpierw były myśli. No dobra, Agnieszka, uspokój się. W każdym razie karty zaje fajne, widzicie. A więc tak. Agnieszka, daj na luz i jego myśli, kochanie. No nie ma się co dziwić, że chce się z Tobą wycofać. <laughs> Ponieważ z kartą świata bardzo mocno myśli o nowym początku z Tobą. Jako król kielichów chciałby dać Ci wszystkie swoje uczucia. On jest w miłości do Ciebie. Z kartą słońca jesteś największym szczęściem dla niego. Wie, że działa z kołem fortuny bardzo mocno przeznaczenie, bądź że jesteś mu zesłana przez niebiosa, a z dziesiątką kielichów jesteś spełnieniem jego marzeń, jeśli chodzi o uczucia, o miłość. No takie piękne myśli ma, żeby nam tego nie spierdzielił zaraz w dalszych kartach. No, zakładamy, że nie. No myśli są przepiękne. No nie ma ani jednej negatywnej karty, także on, wiecie, świadomie to on jest w love. Co czuje do Ciebie? Jego uczucia. O, trójka mieczy, o Boże, jak on cierpi. Cierpi z miłości, bo może Ciebie nie ma. Z królem pentakli, co czuje? Chciałby dać Ci pełną stabilizację. Chciałby dać Ci tą stabilizację uczuciową. Wie, że na to zasługujesz. Uczuciową, materialną. Chciałby być Twoim obrońcą, Twoim żywicielem, Twoim Romeo, Twoim Rasputinem, wszystkim. I co czuję? Tol. Ale dokładnie o tym rozmawiałam dzisiaj z Asią, że właśnie ta energia, teraz słuchajcie, mamy rycerza mieczy. No i słuchajcie, no jednak te karty współgrają z konstelacją planet. A wiecie dlaczego? Bo właśnie Asia dzisiaj mi powiedziała, że to jest taka, że to będzie energia obfitości, że planeta, musicie sobie to wyobrazić, tak ja to po chłopsku tłumaczę, planeta wchodzi, daje obfitość, a potem gdzieś tam znika. I to może być, rozmawiałyśmy właśnie z Asią i ja to właśnie to wejście w obfitość i potem gdzieś tam się wycofuje, więc może zabrać tą obfitość. Porównałam właśnie do rycerza mieczy. Pojawiam się i znikam, nie? Wpadam jako rycerz mieczy, robię mówię, daję obfitość, spędzamy piękne chwile i potem ten rycerz mieczy ucieka i zostajesz z taką niewiadomą, znakiem zapytania nad głową.
I dokładnie tutaj jest ta energia, co on czuje. No on czuje, że może wpaść w stare musta, które powiedzą, cholera, może być pięknie i fajnie, tylko mogę znowu uciec. Może tych uczuć być za dużo. To jest na poziomie emocjonalnym, kochani. Myśli ma trzeźwe, on wie doskonale, kim ty jesteś, co by chciał. No cudo. Mówię, serce cierpi, bo mamy trójkę mieczy. To jest ból serca z miłości. Wie na poziomie serca, że zasługujesz na to, aby dać ci pełną stabilizację, ale też tutaj na poziomie tym nieświadomym włącza się ta lampka może strachu, kurczę, a co będzie, jak ja się za bardzo zaangażuję i będę musiał, tego mi będzie za dużo i będę musiał uciekać. To jest na poziomie serca. Teraz zobaczmy, co planuje w przyszłym tygodniu w stosunku do Ciebie. Myśli mamy piękne, a myśli się przeradza w uczucia. No zobacz, w czyny. Zobaczmy. Myśli, uczucia i czyny, a teraz patrzymy na czyny. Co on planuje w przyszłym tygodniu? Czy coś zrobi w Twoim kierunku? Jeśli tak, to co? To oczywiście może być też ona, więc panowie po prostu sobie przekręćcie. My tutaj patrzymy w energię, w duszę kolektywu i dusza nie ma płci. Co zamierza? No i taka, no to mamy na pewno. Mamy marzyciela, kochani. O Boże, on chce realizować swoje marzenia. Tol. Tylko że tutaj dzięki Bogu w tej talii ten wisielec jest całkiem inny, inne ma znaczenie, ale zaraz Wam pokażę tą kartę. Bo tak jak ja mówię, trzeba czytać intuicyjnie i kierować się obrazami z karty, bo osoba, która tworzy karty, ma w tym momencie swoje impulsy, które właśnie przerzuca na obraz karty. Ja zaraz Wam powiem, kochani, jak ja to intuicyjnie odebrałam, czyli jest fajnie. Bo tak naprawdę on chce iść za swoimi marzeniami. I zobaczcie, tutaj ten wisielec, on praktycznie nie wisi i nie jest bez ruchu. On sobie tutaj na tym spadochronie, paralotnia, czy co to tam jest, on sobie frunie. I tak naprawdę on steruje tym, kiedy zejdzie na ziemię.
Ale póki co obserwuje wszystko z góry, z innej perspektywy, ale mimo wszystko czuje się wolny. Czyli to nie jest tak jak w innych kartach tarota, że ten wisielec wisi tam na jakimś drzewie, nie może się ruszyć i czeka, aż go ktoś odetnie. Tutaj nie. Tutaj ten wisielec, który sobie wisi na tych linach i fruwa, lata nad tymi górami, rzeczkami. Piękna karta wisielca. On w każdej chwili może zadecydować, ok, to już się napatrzyłem, to teraz sobie schodzę na ziemię. I z kartą tutaj właśnie marzyciela, on ma swoje marzenia, on będzie chciał je realizować. On fruwa wysoko, patrzy na wszystko z innej perspektywy, ogląda wszystko, co piękne i on na pewno zejdzie na ziemię. No przecież kiedyś będzie musiał właśnie zejść, żeby to piękno, słyszę, dotknąć. Nie tylko je obserwować, ale i dotknąć. I jestem ciekawa o następną kartę. Jestem ciekawa następnej karty. O, tak by było chyba. Mamy dwie. Mamy asa pentakli, czyli asa denarów i króla mieczy. No kochani, no cóż więcej. Będzie szansa na stabilizację. On będzie chciał umocnić ten związek. No inaczej nie mogę tego przecież wytłumaczyć. I mamy króla mieczy. To może być jakiś ex dziewczyny. To może być jakiś ex, bo król mieczy przedstawia jakiegoś eksa, a eksem już jest na przykład ktoś, z kim nie masz od 2 tygodni w ogóle kontaktu, nie? Ale ten, mówię, wiem, że na pewno zaraz napiszą, nie, ja tam nie chcę żadnych eksów i tak dalej. To jest jedna opcja. Druga opcja to może być ktoś właśnie spod znaku powietrza, czyli wodnik, wada. Wadą to oni są wszyscy czasami, waga i bliźnięta. To jest facet bardzo inteligentny, który on praktycznie kocha głową. A że tutaj, posłuchajcie teraz, te energie pięknie ze sobą rezonują. To, co ma w głowie, bo król mieczy kocha głową. To, co ma w głowie, jest automatycznie w jego sercu. I tutaj naprawdę bardzo mocno odczuwam energię, że właśnie ten dreamer, czyli ten król mieczy, który w głowie sobie już poukładał scenariusz, w sercu cierpi, ponieważ może cię nie ma, czy nie żyjecie tą miłością taką, jaką byście chcieli, to on to wprowadzi w życie.
No bo właśnie to jest też zaleta króla, zaleta bądź wada, ale tutaj w tym czytaniu to jest ogromna zaleta króla mieczy, który powiedział, dobra, wiem, że ona jest moim marzeniem, wiem, że ona da mi stabilizację emocjonalną, wiem, że ją kocham, chciałbym nowego początku i tutaj układa sobie nowy początek z tobą, z kartą świata, a tutaj z asem pentakli chce stabilnego związku. No i alleluja. Och, żeby tylko tak zostało, żeby nam nie spierdzielił, jak ten właśnie ten rycerz miecz, więc niechaj zostanie, no ale w czynach nam się pokazał jako król, czyli nie jakiś tam rycerzyk, tylko król, no i chwała mu. Także królu mieczy, trzymaj się swojej drogi, to ci mówię tutaj. No i podejrzewam, że właśnie jak ten król mieczy zacznie działać, no to będzie chwila wycofania, czyli będziecie spędzać piękne, romantyczne chwile we dwoje. To jeszcze zobaczymy, co nam Erat Aliquanto jeszcze powie, jakąś końcówkę. Co nam powie Erat Aliquanto do tego czytania. Padłabym, jakby nam się wilk pojawił, bo to by był znak, że wilk słucha głosu swojej duszy. A ja bardzo mocno odczuwam właśnie ten król mieczy, to dla mnie to jest właśnie ten wilk, który bardzo mocno jest w głowie, po czym i tak na koniec słucha głosu swojej duszy. Za dużo, jeszcze raz weźmy to. Tak czy siak mamy Ciebie. Ty koncentrujesz się na sobie, Ty praktycznie słuchasz głosu swojej duszy, Ty jesteś dla siebie najważniejsza. I to już trwa od jakiegoś czasu, także pięknie, bo mamy klepsydrę, która mówi, że od jakiegoś czasu właśnie stwierdziłaś, że koncentrujesz się na sobie i może to wywołało właśnie taką energię u tego króla mieczy. Pamiętajcie, kochani, że to nie musi być zaraz wodnik, bliźnięta bądź waga. Tu chodzi o energię. To jest ten król taki najbardziej zimny w całym tarocie. Tak jak mówię, on potrafi kochać głową, ale potrafi też głową sobie wyperswadować wszelkie uczucia. A nie, a mamy Boćka, ale Bociek mówi o pozytywnych zmianach, ponieważ Ty koncentrujesz się na sobie, nastąpią tutaj w Waszej relacji pozytywne zmiany. Bociek wraca do swojego gniazda, kochani. I dla wszystkich dziewczyn, które, wiecie co, zwracam już uwagę, bo tak jak zawsze mówię, że dzisiejsi faceci nie zawsze mają Powiem jaja, nie? To teraz właśnie zwracam uwagę na to, gdzie się pojawiają te jaja. No i wyobraźcie sobie, Ewa nawet zrobiła specjalnie dla naszego kolektywu runę z jajami. No, może ją kiedyś wyciągnę. Może dzisiaj. Tak czy siak, ja myślę, bo zobaczcie, ten bociek ma dwa jaja. No, on jeszcze tak będzie, wiecie, jedna nóżka podkulona, więc może tak niepewnie gdzieś się tam wkradnie, ale tutaj mamy definitywnie dziewczynę, pozytywne zmiany. Dziewczyny i chłopaki oczywiście, bo ten król mieczy to może być też Twoja królowa mieczy. Także, tendencje mega. No i teraz zobaczymy, jaka runa nam się pokaże. Jaka runa przypieczętuje nam to czytanie. O, no i czemuż nie? Mamy otalę. To jest też runa zrobiona przez Ewika. Więc otala to jest połączenie się, to jest relacja, połączenie się czegoś, co jest warte ochrony. Więc tutaj ta wasza relacja, ten wasz związek jest warty ochrony. I otala zawsze mówi, co ma być połączone, to się połączy, a co nie należy do siebie, to się rozłączy. To jest tak zwany krzyż trola. I kochani, ja tutaj słyszę, jeśli ktoś z Was ma otalę, pamiętajcie, otala była stworzona po to, to było, Boże, że lata 90., nabrała bardzo mocnej popularności właśnie jako zrobiona z żelaza. Ja ją mam w srebrze, ale to chodzi tylko o symbol, bo chciałam. Ale ogólnie otale powinno się nosić na szyi z żelaza. To ma być wykute z żelaza. Jeśli ktoś z Was, kochani, zna jakiegoś kowala, kogoś, kto się bawi w żelazie i umiałby takie właśnie otale nam wykuć, to ja bardzo proszę o kontakt, bo ja myślę, że chyba by warto było popracować trochę. Pamiętajcie, że to jest narzędzie. Otala to jest narzędzie, czyli ta otala może płatać również figle, bo znam historię, kochani, że otala się przekręca. Jeśli się tak przekręci, to oznacza ona wieloryba, a wieloryb jest praktycznie pływającą biblioteką Atlantis, czyli cała wiedza z Atlantis znajduje się właśnie w wielorybach. Wieloryby, delfiny, orki, one podnoszą, to są najbardziej wysoko wibracyjne stworzenia na naszej ziemi i one, ponieważ mamy bardzo dużo wody, dlatego są w wodzie, To jest nasza niebieska planeta i one podnoszą wibracje Ziemi. Dlatego jak ja widzę, jak człowiek potrafi zabić delfina czy orkę, to mi się serce kraje, czy wieloryba. To są tak ważne stworzenia Boże dla naszej planety, że naprawdę powinniśmy być dla nich opiekunami, a nie mordercami. Ale wracając do otali. Otala płata, nosząc ją właśnie na szyi, płata różne figle, ale otala zrobiona z żelaza właśnie odsuwa od nas wszelkie trole, bo trole się boją żelaza. Dlatego to może być również traktowane jako amulet ochronny przed ciemnymi energiami. Więc kochani, jeśli macie możliwość, to zakładamy otalę na szyję i z intencją oczywiście, że co ma być złączone, to się złączy, co ma się rozłączyć, to się rozłączy. Ja pamiętam, był taki jeden dzień, kiedy stwierdziłam, poczułam, że muszę popracować z otalą i sobie ją namalowałam na nadgarstku. I powiem Wam, tego samego dnia rozwiązała się pewna relacja w moim życiu. I wtedy wiedziałam, że dokładnie tak miało być. Może i bolesne, ale tak miało być. Jeśli jednak macie się połączyć, to otala będzie dla Was właśnie pomocna w połączeniu. Czyli, kochani, jeśli macie otalę, to możecie z nią pracować. Czy właśnie namalować sobie ją na przegubie dłoni. Dobrze, jeśli jest to lewa ręka, bo lewa ręka przyjmuje, a prawa coś daje. Więc kochani, jeśli macie ochotę, ja absolutnie nikogo do niczego nie zmuszam, ale możecie spróbować popracować z tą otalą. Pamiętajcie, to jest tylko narzędzie, to nie jest jakiś tam amulet, który będzie robił co chciał, to wy programujecie to. To jest podobnie jak z nożem. Biorąc nóż do ręki, możecie na przykład pokroić sobie warzywka na obiad, ale również tym nożem możecie komuś zrobić krzywdę. Więc wszystko zależy od waszego podejścia do narzędzi. Podobnie jak karty są narzędziami, czy różne inne rzeczy, tak i właśnie symbole, runy i w tym przypadku ta otala również jest naszym narzędziem. To co, kochani? A dzisiaj wezmę parę charms i zobaczymy, co nam się tu pokaże. I mamy, kochani, drzewo życia.
Mamy symbol płodności, czyli naszego konika morskiego. Co mamy? O, mamy kotka. Jeśli masz kotka, jeśli on ma kotka, jeśli lubicie kotki, to idziesz w rezonans. Jeśli on, nie wiem, mieliście za sobą podróż statkiem, jeśli on ma jakiś statek, jeśli jest kapitanem statku, nie wiem, majtkiem pokładowym, to też idziesz w rezonans. Mamy kwiat lotosu, czyli oboje jesteście bardzo spirytualni, a ty to już na pewno. Mamy literkę C. Jeszcze raz mamy C, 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 <laughs> mucha C, C. Mamy serduszko, na którym pisze thank you. Może ktoś Ci wysłał albo wyśle Ci na ten moment serduszko, jakieś emoji właśnie z podziękowaniem. Mamy pieska i słuchajcie, tutaj odnoszę wrażenie, że to będzie dalmatyńczyk. Mamy, nie wiem co mamy. Mamy X, mamy S, mamy M i mamy listeczka. Więc może być tak, że teraz oczywiście o tej porze roku nie spadają nam liście pod nogi, ale może zwracajcie uwagę właśnie na liście. Może gdzieś jakiś listek, drzewa są ważne. Drzewo, drzewo, listek, kotki, M, S, X, kwiat lotosu. Ale ja myślę, że każdy sobie coś tam do siebie dopasuje. Mamy tutaj nasz świat duchowy bardzo, bardzo intensywnie się tutaj odzywają, potwierdzają. Kochani, życzę, abyście wszyscy poszli z tym w rezonans. Agnieszka Pomału. I ja myślę, że do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziaczki. Mua!